Serdecznie witam na kanale matspot. Dzisiaj będziemy robić zadanie 30 za 2 punkty. Ciąg AN jest określony wzorem AN równa się 2n kwadrat plus 2n dla n większego równego 1. Wykaż, że suma każdych dwóch kolejnych wyrazów tego ciągu jest kwadratem liczby naturalnej. Więc bierzemy sobie wzór naszego ciągu i tutaj moglibyśmy robić tak. Moglibyśmy obliczyć sobie piąty wyraz ciągu. Wychodzi z tego 60. Szósty wyraz ciągu sobie teraz obliczymy jeszcze. To się równa 84. I mamy wykazać, że suma każdych dwóch kolejnych wyrazów tego ciągu jest kwadratem liczby naturalnej. No to te dwa kolejne wyrazy, piąty i szósty, moglibyśmy do siebie dodać. Z tego dostajemy 144, a to jest inaczej 12 do kwadratu, czyli jest to kwadrat liczby naturalnej. Tylko że to wszystko to wcale nie byłby dowód, bo my mamy wykazać, że suma każdych dwóch kolejnych wyrazów. Każdych, czyli nieskończenie wielu par kolejnych wyrazów ciągu, a to jest tylko jedna para z nieskończonej ilości. Takiej nieskończonej ilości w ten sposób nie sprawdzimy, to trzeba robić zupełnie inaczej. Wracamy do naszego wzoru. Ten wzór mówi nam, żeby obliczyć n-ty wyraz ciągu, to trzeba wziąć dwójkę, pomnożyć razy n do kwadratu i do tego dodać jeszcze 2 razy n. Czyli na przykład chcąc liczyć konkretny wyraz ciągu, czyli na przykład trzeci, to w miejsce n wszędzie, czyli tu, tu i tu, musielibyśmy wstawić trójkę. Tylko nas nie interesuje konkretny wyraz, nas interesuje kolejny wyraz. Kolejny wyraz po n-tym wyrazie ciągu to jest n plus pierwszy wyraz ciągu, czyli takie coś, an plus 1. Mamy an i mamy an plus 1, to są dwa kolejne wyrazy ciągu. Tylko jak wygląda ten wyraz an plus 1? Ano on będzie wyglądać tak, że wszędzie, gdzie w tym wzorze było n, czyli tutaj, tutaj i tutaj, w tym miejscu ma się znaleźć n plus 1. Zamiast tego n już mamy n plus 1. Teraz dwójka powinna być przepisana i jest, a tutaj powinniśmy mieć w miejsce tego n napisane n plus 1 i to n plus 1 musi tutaj być koniecznie w nawiasie. I podnoszę to do kwadratu tak jak tu, dodać 2 tak jak tu i zamiast tego n kolejny raz w nawiasie daję n plus 1. No i teraz to wyrażenie musimy sobie tutaj jakoś obliczyć. Mamy wzór skróconego mnożenia, bo jest suma podniesiona do kwadratu. Tą dwójkę sobie zostawiamy. Potem to będziemy mnożyć razy to, co wyjdzie nam ze wzoru, ale też to musimy dać do nawiasu. Ze wzoru wyjdzie nam a do kwadratu, czyli n do kwadratu. Potem dodać podwojony iloczyn tego. Iloczyn tego to jest n i jak go podwoimy, to będzie 2n. Potem jeszcze dodajemy jedynkę do kwadratu, to jest 1. Tutaj nawias nam się kończy. To przepisujemy.
Teraz przyszła pora pozbyć się nawiasów, czyli wymnażamy te dwójki. 2 razy n do kwadratu to jest 2n kwadrat. Potem dwójka pomnożona razy 2n to jest 4n. Dwójka pomnożona razy 1 to jest 2. Z drugiego nawiasu wyjdzie nam 2n plus 2. Teraz jeszcze redukujemy. N kwadrat z niczym się nie redukuje, przepisujemy. 4n i 2n się redukują, z tego jest 6n. I dwójka z dwójką się redukują, z tego jest 4. Tak wygląda an plus pierwszy wyraz ciągu, czyli ten następny po an. An wygląda tak, an plus 1 wygląda tak. No i dopiero teraz możemy się zabrać za dowodzenie. Na początek zapiszmy sobie założenie, n musi być większe bądź równe 1, no i to n oczywiście musi być liczbą naturalną. My chcemy wykazać, że suma każdych dwóch kolejnych wyrazów ciągu, no to bierzemy sobie sumę dwóch kolejnych wyrazów ciągu, to będzie an ty wyraz plus an plus pierwszy wyraz. Dodajemy 2n kwadrat plus 2n, to jest wyraz an ty, dodać to, co żeśmy tu obliczyli, 2n kwadrat plus 6n plus 4. Opuszczamy nawiasy i tutaj się nic nie zmieni, będzie 2n kwadrat plus 2n, 2n kwadrat plus 6n plus 4. Teraz sobie możemy tutaj poredukować. 2n kwadrat plus 2n kwadrat to będzie razem 4n kwadrat. Te 2n plus te 6n to będzie razem 8n. No i czwórka przepisana, bo się nie ma z czym zredukować, plus 4. No i teraz okazuje się, że to zadanie ono jest w połowie z ciągów, a w drugiej połowie to jest ze wzorów skróconego mnożenia, bo teraz musimy tutaj zauważyć, że to jest związane z wzorem na kwadrat sumy i zamiast tego będziemy mogli napisać w nawiasie, tutaj na początku damy pierwiastek z tego wyrażenia. Pierwiastek z tego jest 2n, to tutaj dajemy 2n. Pierwiastek z czwórki to jest 2, więc tutaj damy dwójkę i to powinno pasować, bo to podniesione do kwadratu daje nam ten wynik, dwójka podniesiona do kwadratu daje nam ten wynik, a podwojony iloczyn tego i tego, iloczyn tego i tego to jest 4n, a jakbyśmy to podwoili, to to będzie z tego 8n, czyli pasuje nam do tego. Zamiast takiego wyrażenia dostajemy takie wyrażenie i my mamy wykazać, że to jest kwadrat liczby naturalnej, no i to właściwie to już jest. No jeszcze można by to tak fajnie jeszcze zakończyć, napisać, że to się równa k do kwadratu, gdzie k oznacza nam to wyrażenie z nawiasu 2n plus 2 i to wyrażenie z nawiasu oczywiście jest liczbą naturalną, czyli k należy do n. To jest koniec dowodu. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.